Dzień dobry, powracamy. Moi drodzy, mamy nowy odcinek Skibidi Toilet Dark Zone 28 part 4, ale również mamy tutaj fajny taki, słuchajcie, easter egg z Zagdorem. W końcu powrócił jeden z moich ulubionych gości, którzy robią fanmade'y. Zostawcie lajka, no i wspólnie sobie obejrzyjmy to, porozmawiamy też. Jak pamiętacie, no to Tytan TV Man miał jakiś tutaj wirusa czy coś takiego, nie? Coś z nim się niedobrego działo. Że to tak przygłośnie, a tutaj sobie... O. Nie wiadomo, co mu się stało, nie? On jakoś był... Wirusa chyba miał, z tego co kojarzę, prawda? Łapkę zostawcie, jeżeli chcecie i... O kurde. Ty, tego też przechwycili? Ale jakość jest taka sobie. Szkoda, że nie w 4K, nie? Twój koniec nadszedł. O kurde. Ciekawe, co to jest to. To jest jakieś paliwo chyba, żeby wystrzelić dalej tę rakietę. Ty, on jednak żyje. Lol. Ciekawe, czy ich ktoś uratuje. Ty, no, jeszcze jest Tytan Głośnik został, nie? A co z G-Manem się stało? Ja już... O kurka. No to przerąbane. Więcej Astro. Ty, przejmą Tytana TV Mana. Tu jest ten... <laughs> Święty Mikołaj z KBD. Co to jest? Co to? Co jest? To jest jakieś więzienie mu zrobią, czy coś? Aha, okej. Jezu. Co jest? Co oni robią w ogóle? Oni go chcą schwytać, czy co?
Przejmą jego rdzeń, czy co? To co to za pnącza, ty? Kompletnie nie rozumiem, słuchajcie. Ta wersja Skibidi jest strasznie dziwna. Nie czaję tego. Sick. Chory. Myślę, mi się wydaje, że będzie to jakiś plot twist i coś się stanie i ktoś go uratuje, nie? No bo... No nie wiem. <laughs> Szczerze to nie wiem. Nie wiem, co myśleć w ogóle o tej serii. Co się z G-Manem tutaj stało i tym naukowcem? Pamiętacie? Bo ja już nie pamiętam. Okej, mamy Zagdora. Tylko Skibidi Toilet youtuberzy mogą to komentować ten film. Taki jest tytuł. Czekajcie, bo dźwięk tu... A, to jest ten. To jest ten... Co jest? Okej, to są wszyscy youtuberzy, tak? Zagdor. Co jest? <laughs>
Of Justice.
Justice.
From the screen to the ring to the pen to
Skyler ten.
the slap.
For Shashlik and Acid TV Man.
Съебался немытый.
Привет, черт хуя.
<laughs> Co tu się dzieje?
Привет, скибидист из Алиэкспресса.
AliExpress widzę.
Эй, где озвучка Дом Студио?
Вот что бывает с фанатами Неми.
Okej. Reklama Skibidi.
Now.
No myślałem, że coś więcej da tutaj Zagdor, ale tak to całkiem spoko, nie? W. Steak. Właśnie, steaka nie zrobił. No szkoda, że Zagdor już nie tworzy tak tych filmów, ale mi się wydaje, że on pomaga Boomowi w tym, w tworzeniu serii. No bo on miał, powiem wam, że najbliższą serię, nie? Jakbyście widzieli te tu są prezydenci tu są. A on kiedyś robił przecież inne wersje. Nie?
Kurka. No szkoda. Szkoda, oby to się rozwinęło bardziej. O, odpowiadajmy sobie na wasze komentarze, słuchajcie. Mail 09 nawet zdążył być u Astro Toilet, bo nawet dostał prezent, ma go przyczepiony na plecach. Okej. Ciekawe, czy Astro Toalety też się pojawią potem u Doom Studio. Podsumowanie sezonu ma wyjść przed Nowym Rokiem, czyli wyjdzie pewnie 3 stycznia. <laughs> No znając Booma, wszystko po nim można się spodziewać, nie? Że powie, że nowy rok i potem wrzuci tydzień po nowym roku, no. Nowa rasa. Czemu oglądasz ten moment? Podejrzany. Jaki moment? Nie wiem, o co chodzi. A mogą grać dwie osoby? A to jest jakiś komentarz. Lucky Cameraman. Myślicie, że to był Lucky Cameraman? Znaczy ta postać, co przechodziła tam, to na pewno był Lucky, nie? Lucky Cameraman. Znaczy, czy na pewno? Jest taka teoria, nie? Znalazłem rozwiązanie do FNAFa. Taka muzyka, maska z tyłu Skibidi Toilet, mleka żółta z taki... Co? Dobra, nie wiem. Martwię się, że odcinek może być w następnym roku. No, mam nadzieję, że nie. G-Titan sam sobie nie dał rady z armią Astro, więc żeby uratować Tytana kamerę, to przeczuwam, że sekretny agent albo jego krzesła pomogły. To znaczy, nie wydaje mi się, chyba raczej G-Man, albo może G-Man pomógł jakoś uratować Tytana kamery. No dowiemy się to na pewno niedługo, co się tam wydarzyło. Zresztą Boom powiedział, że nowa rasa się ma pojawić. W którym to odcinku? 80? Chyba coś takiego. Mam teorię. G-Man, jak był człowiekiem, był w astroświecie i był mały, ale gdy usłyszał piosenkę, to zmienił się w Skibidi. Były badania na G-Manie, obruszył się. No nie wiem, czy rzeczywiście mogłoby tak być. Ciekawe, no będziemy naprawdę, ja czekam na ten podsumowanie sezonu, bo tam się parę rzeczy może wyjaśni, albo dostaniemy nowe światło, jakieś nowe informacje o genezie, o tym początkach powstania Astro, no znaczy Skibidi Toilet. Myślę, że sekretny agent miał niemały udział w tym. A wy co myślicie?